Witam wszystkich. Dzisiaj lecimy z Valhallą i trzeba będzie tą Anglię trochę poogarnąć. Ej, ten gościu ma klucz? Jak to jest możliwe? I jak? Ja mam z nim chodzić na plecach? Do czegoś on mi jest potrzebny? Mam go włożyć do zamka? O co chodzi? Nie. Bez sensu. Ten jak czekał na mnie. Skubaniec! <laughs> Cała jego rola w tej grze polegała na tym, że czekał na mnie w tym miejscu i został ubity w taki banalny sposób. Po co ja tutaj wlazłem? W sumie... Ej, tu muszę iść. Tu coś jest. Dobra. Muszę łazić. Ej. Dobra, załatwione. Rozdupcam. Rozdupcam tą ścianę. Wow, tu coś się kryje pod spodem, pod wodą. Co my tu mamy? Tłuczek. Aha. Wow, ale tu coś ukryli. O kurde. Co my tu mamy? Włócznia! Ej. Zaraz zobaczymy, czy ta włócznia będzie się do czegoś nadawać. Jako druga. No dobra, tu jest wyczyszczone, na to wygląda. 300 metrów do jakiegoś czegoś. W sumie tu by się zdało zrobić... Nie, może tu by się zdało zrobić szyb. Albo tu. Tu jest najbliżej. Tu jest jakiś członek zakonu. Tak? No dobra. Dobra, tu chyba wyjdziemy. Tak, okej. Dobra, w ogóle jest tyle do zrobienia tutaj na tej mapie. W ogóle jaka ładna ta. Nie pamiętam, czy... Nie, w Irlandii nie było tak. Było pochmurnie, nie? Jak to w Irlandii zwykle bywa. A tu jest... W ogóle to jest Anglia, więc też powinno być pochmurnie, ale jest ładnie. Pogoda jest dopasowana do obecnej pory roku. Spójrzmy, co tu jest. Okej. I tu jest jakiś typ z zakonu. Weźmy go, że go od razu zbutujmy, co?
Załatwimy typa od razu. Dostanie w dziąsło i skończy się. Chodź, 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 chodź. <laughs> Wow! Patrzcie, tu jakiś miś na miarę naszych czasów się smaży. Kukła jakaś. Grubo.
A few moments later.
I co? Myk. Do siana. <laughs> Dobra. Niedźwiadek, lecimy. 800 metrów. A z drugiej strony tutaj są jakieś bogactwa i coś, co nas chyba zatrzyma na dłużej. Chociaż zobaczymy. Czy to jest coś, czym warto sobie głowę zawracać? A chyba jest. No co za cham! Dobra, muszę wejść tu, bo zaczynają sobie koleżkowie trochę... Nie, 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 to jest baniak. Dobra, no way. Pyk. Dobra, i tego też. I tego też. O, po co ci ta maczuga, chłopie? Chodź, chodź. Ale gościu. Patrzcie to. Aj. Ale on jest mało zwrotny. Dobra, tam się pali. Tam się pali. Elegancko, elegancko. Teraz naprawdę te strzały z łuku są... Ajajajajaj. Są bardzo sympatyczne. Dobra, po nim. I co? I to był chyba ostatni, który tutaj cokolwiek bruździł, nie? Trzeba uważać, bo tu się coś pali. Ale ktoś też nas atakuje. Skąd? Stąd gdzieś? Z Rokodyna. Dobra, zdjęty. Jeszcze tam. Wow! Oj! A to są ci chyba mordercy, tak? Czy jak oni tam mają? Nie. Ci, co po prostu atakują i uciekają w krzaki. Dobra. I co? A tu jest jakaś skrzynia. To... Aha, a czemu? A, klucz muszę znaleźć.
Czyli coś będzie fajnego, skoro klucz jest potrzebny. O, poleciał. Poleciał! O. Kurde, palimy się! Niedobrze, niedobrze. Aj. Chociaż nie, chyba nie palimy się. Dobra, jest git. Wow, wow! Dobra. No dobra, czyli tu są jakieś bogactwa, trzeba to opędzlować. Chodźmy tutaj. No, no to właśnie, to spoko. O, dostał. 280. A czemu ten jest taki mocny? Ej. Ej, on jest mocny niby taki? Albo ja jestem taki już ogarnięty. Chociaż nie będę się za dużo rzucał. Dobra! Kurde, no właśnie. O to chodziło. Kurde. Ale szybki jest. No dobra, dobra. Kurde. No dawać. Ej! Co jest? Gdzie ja jestem? Patrzcie to, co tu się dzieje w ogóle. Typ miał 280. Myślałem, że go nie ogarnę. A go ogarnęliśmy. Tak się robi. Jest! Super! Ale mam kurde radochę. Dobra. To ZW. To na razie.